Wizerunek jest to odbicie osobowości, taki obraz podobizny. Jeśli ktoś ma znany wizerunek, po polsku image, przez ży z kropką na końcu, to osoba taka jest brandem, czyli marką, którą można sprzedać na etykietę jakiegoś produktu. Swojego produktu doczekał się premier Tusk. Jest to najnowszy męski dezodorant z Wysp Brytyjskich o nazwie właśnie Tusk. No i w Anglii mają swojego Tuska, patrzcie, 69 pensów kosztuje. Drożyzna na tych wyspach. Podobno dezodorant błyskawicznie znika ze sklepu, więc jeśli ktoś chce pachnieć swoim idolem, to musi się pospieszyć, bo na aukcjach internetowych Tusk jest dużo droższy. Tusk to po angielsku znaczy kieł. Spojrzałbyś na Tuska i byś nie pomyślał, że kieł. No, pomyślałbyś ząb mądrości. Jak pachnie Tusk? Podobno cudnie pachnie. Cuda działa z potem. Kiedyś Churchill obiecał Anglikom krew, pot i łzy. Dzięki Tuskowi użytkownikom Tuska zostały tylko krew i łzy. Na rynku powinna się jeszcze ukazać cała linia kosmetyków Tuska, na przykład krem ściągający podatki oraz maseczki na twarz likwidujące z twarzy oznaki złości i beztroski, a nadające twarzy wyraz dobrotliwości i ogólnej troski o kraj i losy. Z taką twarzą mielibyśmy wspaniały wizerunek na świecie. Tak jak prałat Jankowski na przykład. On wypuścił na rynek prałacką. To nie jest jego żona, ta prałacka, jakby nazwisko prałacka mogła sugerować, ale wódka z etykietą z jego wizerunkiem. Aleksander Kwaśniewski mógłby firmować prezydencką. No ale w jego przypadku, no tak, no, prałat Jankowski ma wódkę ze swoim wizerunkiem, no a Kwaśniewski, no cóż, no wystarczy sam wizerunek. Mordo ty nasza, w sam raz, żeby znaleźć się na opakowaniu szczepionki przeciw chorobie filipińskiej. No ale generalnie dobrze jest mieć wizerunek.